Hmm. Czemu tak? Nie chcę nadawać na poziomie. Mhm. Okej, nie wiem czemu poziomo nie. I teraz nadaję na YouTubie. Tylko że jak chcę obrócić, orientacja transmisji zabra obróć urządzenie. A w drugą? To samo się dzieje. Nie da się oszukać. I teraz jestem ciekaw, żeby ktoś mi napisał bardzo złe pon... A właśnie. A dlaczego jest dobre? Bardzo złe połączenie. Kto pisze?